Tak jak widać za mną ten trebusz zaczęliśmy już dwa miesiące temu. Wcześniej musieliśmy przygotować te belki, żeby wyglądały tak jak stare, nie? Nie tak jak wszystko nowe. Eee, heblem, nie heblem, wszystkimi maszynami, urządzeniami. Fakt, że to są narzędzia teraz te nowe, ale musimy jakoś przyspieszyć czas tej realizacji tego trebusza. Co, trebusz jest dosyć wysoki, ma siedem metrów wysokości, ramię też potężne, około dziesięć, ze sznurem będzie miało około czternastu metrów długości. Trebusz oczywiście stanie w obrębie muru. Jest takie fajne miejsce tam przy murach, dosyć wysokie, że będzie ładnie się prezentowało na, na, na tle cegieł, tych zabytkowych oczywiście. Co jeszcze? Zostało nam tylko zamontowanie ramienia, zamocowanie lin, zamocowanie tych śrub, które są wkręcane śruby jako teraz naturalne. I co? Sądzę, że tak za dwa, trzy tygodnie go ukończymy. Co jeszcze? Aha, malowanie. Malowanie będzie dwoma lakierami. Oczywiście jasnym i ciemnym, żeby wyglądał naturalnie, czyli po walce jakimś był, nie? Żeby nie było to wszystko takie sztuczne spod igły. Najfajniejsze było to, jak zaczęliśmy go budować. Oczywiście mieliśmy model, przeliczyliśmy go, jak powinien mieć wielkość, zaczęliśmy go budować, ale się okazało, <laughs> że nam przez bramę nie przejdzie z hangaru i musimy go pomniejszyć po piętnaście dwadzieścia centymetrów z każdej strony. Model jest super, fajnie, fajnie wygląda to. Naprawdę okazale. W całości będzie jeszcze się lepiej prezentować na, na, na tle murów e, naszych.